O trzynaście dni, a potem była długa cisza, nadal jest ta cisza. Przypomnę, że siódmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku burmistrz Ewa Królikowska została zaprzysiężona i zaledwie trzynaście dni później, dwudziestego maja, zatrzyma-, została zatrzymana przez C B A i zawieszona w czynnościach służbowych. Od tamtej pory aż do dziś nie pełni funkcji. Dzisiaj mija trzysta dziewięćdziesiąt cztery dni od zawieszenia. Bez obecności, bez odpowiedzialności. A my mamy dziś debatować, czy jej ufać, czy ją rozliczać z budżetu. Spadek, statek bez kapitana, a czasami bez załogi. Gmina funkcjonowała, ale nie dzięki burmistrzowi, tylko mimo jej obecności. Urzędnicy podjęli obowiązki, część z nich dała radę, inni nie wytrzymali. Najlepszy dowód to pierwszy zastępca, pan Adam Juchnik, osoba kluczowa w strukturze zarządzania, opuścił stanowisko, przeniósł się do Białegostoku. To nie przypadek. To, to jest symbol tego po prostu, co tu, co tu się wydarzyło. Statek tonął, więc załoga zaczęła zwyczajnie uciekać. Komu mamy dzisiaj udzielić wotum pustemu krzesłu? To nie głosowanie nad raportem w Wordzie, to jest, nie jest konkurs na najładniejsze sprawozdanie, to wotum zaufania dla osoby. Jasno wskazane, że dla osoby, dla burmistrza Sokółki. Dla burmistrza, który był w urzędzie trzynaście dni. Nie oceniamy nieobecnych, nie rozliczajmy fikcji, nie głosujmy nad dokumentami, które nie odzwierciedlają rzeczywistych decyzji organu wykonawczego. I, i tutaj formułuję wniosek formalny. Proszę o zdjęcie z dzisiejszych obrad o rozpatrzenia raportu o stanie gminy, o, znaczy nie, przepraszam, udzielenia wotum zaufania i y, wniosku o absolutorium. Uzasadnienie. Burmistrz jest zawieszona w czynnościach służbowych od dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Łącznie ponad trzynaście miesięcy nie podejmowała decyzji, nie nadzorowała pracy urzędu, nie odpowiadała za realne działania. Szanowni Państwo, ale też należą się słowa uznania, nie tylko dla gabinetów, ale dla, dla ludzi, dla wszystkich pracowników, dla wszystkich urzędników, dla pracowników jednostek, O P S u, szkół, jednostek kultury, biblioteki, Z G K M U. To oni zapewniali mieszkańcom podstawowe usługi. To dzięki nim gmina nie stanęła w miejscu. Tu należy się ogromne uznanie.
I to, to oni powinni być tutaj dzisiaj oceniani. Szkoda, że wotum jest przyznawane dla burmistrza, a nie dla pracowników. Jestem przeciwny tego, żeby głosować za politycznymi nazwiskami, a nie osiągnięciami właśnie tychże pracowników. Nie można rozliczać pustki, nie można ufać nieobecnym.
Chciałbym przypomnieć definicję absolutorium. Absolutorium dla Urzędu Miejskiego to formalna decyzja Rady Gminy potwierdzająca, że wykonanie budżetu przez burmistrza, prezydenta miasta lub wójta w danym roku było zgodne z prawem i zatwierdzone przez organ uchwałodawczy. Podjęcie uchwały następuje na podstawie sprawozdania z wykonania budżetu oraz opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej R I O, która była pozytywna. Ja jako radny pierwszy, pierwszej kadencji, jest to e, mój pierwszy rok bycia radnym, jestem zadowolony ze współpracy z burmistrzami. Widzę e, zakończone inwestycje, jak chociażby basen, e, centrum przesiadkowe, które będzie oddane do użytku szybciej niż było to zakładane. Ja jako radny dobrze współpracuję mi się z burmistrzem Kowalczukiem, czego chociażby przykładem e, są inwestycje, na których bardzo mi zależy. I tak w budżecie na dwudziesty piąty rok znalazło się sto pięćdziesiąt tysięcy na projekt zagospodarowania placu Nabroniewskiego. I jest to, tak jak część radnych śmiała się z tej inwestycji, że to są marzenia. Ja zrobię wszystko tak samo jak radny Michał Tochwin, żeby ta inwestycja została zrealizowana. I ja widzę tu wsparcie burmistrzów, a na tej inwestycji za-, zależy zarówno dla całego Broniewskiego, dla wszystkich ulic przyległych, typu Żwirki Wigury, Dywizjonu trzysta trzy i tak dalej. Kolejną inwestycją, na której bardzo, bardzo, bardzo mi zależy, jest przebudowa ulicy Monte Cassino i dziękuję burmistrzom za przychylne podejście do tej inwestycji. Dziękuję też również w imieniu mieszkańców Grodzieńskiej, Monte Cassino. Odbyło się, odbyły się konsultacje społeczne, na których było ponad pięćdziesiąt osób mieszkających w okolicy, a także praktycznie wszyscy przedsiębiorcy, od właścicieli Viking Pointa, sklep zoologiczny, Inspiracja, pizzeria Pepperoni, te wszystkie, te wszystkie miejsca dostaną nowe miejsca parkingowe i to będzie fantastyczna przebudowa. I ja widzę, że budżet jest wykonywany, miasto się rozwija, inwestycje są realizowane i ja zachęcam radnych, żeby przy absolutorium zagłosowali pozytywnie. Ja na pewno będę głosował pozytywnie. Dziękuję.
Dziękuję. Więcej wniosków nie ma. W takim razie kto z pań i z panów radnych jest za tym, aby punkt czwarty, projekt uchwały w sprawie udzielenia wotum zaufania burmistrzowi Sokółki i punkt piąty, absolutorium z tytułu wykonania budżetu gminy Sokółka został zdjęty dzisiejszego obrad. Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że za było sześciu radnych, przeciw czternastu, trzynastu, czternastu, czternastu, bo jest dwudziestu, w tej chwili jest dwudziestu radnych na sali. Stwierdzam, że wniosek został odrzucony.
Nie widzę możliwości, by udzielić burmistrzowi zarówno wotum zaufania, jak i absolutorium za wykonanie budżetu. A dlaczego? Po pierwsze, brak rzeczywistego sprawowania urzędu. Pani Ewa Kulikowska, wybrana ponownie na urząd burmistrza, faktycznie sprawowała funkcję jedynie przez trzynaście dni po zaprzysiężeniu. Po tym czasie została zatrzymana przez Centralne Biuro Antykorupcyjne i usłyszała poważne zarzuty o charakterze korupcyjnym. To nie są medialne jakieś spekulacje, lecz fakt potwierdzony decyzjami prokuratury i sądu. I od tego momentu realną władzę w gminie sprawuje niewybrana burmistrz, lecz urzędnik, pan Adam Kowalczuk, który jest zastępcą i pełni teraz tą funkcję jako wyznaczony przez wojewodę. I chociaż nie kwestionuję niezaangażowania pana Adama Kowalczuka, to sytuacja, w której gmina jest zarządzana przez osobę nieposiadającą, podkreślam, nieposiadającą mandatu z wyboru, jest nie do zaakceptowania w demokratycznym państwie prawa. Po drugie, zawiedzione obietnice wyborcze. Przypomnijmy sobie, co obiecywała pani burmistrz w kampanii wyborczej. Były to między innymi, jest tego dużo, ale postaram się krótko przedstawić. Punkt pierwszy. To wszystko jest z ulotek wyborczych, z wypowiedzi medialnych, z wystąpień, co miało być, czego nie ma. Zagospodarowanie terenów w Karczach, stworzenie Gminnego Centrum Zagospodarowania Odpadów przy wsparciu Krajowego Planu Odbudowy i środków unijnych. Budowa nowego przedszkola z oddziałami żłobkowymi przy ulicy Kołłątaja. Rewitalizacja centrum miasta, nowe zielone tereny, miejsca wypoczynku i parkingi.
Modernizacja przedszkoli i szkół, zarówno w mieście, jak i na wsiach. Rozwój świetlic wiejskich, doposażenie placów zabaw. Nowa mm, przebudowa targowiska przy ulicy Targowej i uruchomienie codziennego jarmarku, na przykład przy kinie Sokół. Budowa domu opieki społecznej i centrum rehabilitacji w Nowej Kamionce. Budowa bloków mieszkalnych w Buchwałowie, około dwóch budynków mieszkalnych ma, miało powstać. Przebudowa placu przy pomniku Józefa Piłsudskiego z fontanną i placem zabaw. Kontynuacja zadań na rzecz budowy wiaduktu na ulicy Białostockiej. Budowa amfiteatru leśnego w Buchwałowie. Rozbudowa obiektów sportowych, kryte lodowisko, wrotkowisko przy zalewie. Zapewnienie nowych inwestycji drogowych i infrastrukturalnych. Termomodernizacja i fotowoltaika dla rodzin i placówek oświatowych, dofinansowanie dla stu czterdziestu rodzin, odnawialne źródła energii w szkołach, przedszkolach, rozwój podstrefy suwalskiej, specjalnej strefy ekonomicznej, pozyskanie środków z Krajowego Planu Odbudowy i funduszy centralnych na duże inwestycje, dalsza rewitalizacja miasta i inwestycje społeczne. Rozumiem, że minął tylko rok na obecną chwilę obecnej kadencji, ale co zostało z tego zrealizowane? Niewiele. Wręcz można powiedzieć, że nic. Od lat słyszymy o planach rozwiązania problemu Karcz, ale w rzeczywistości nic się tam nie dzieje. Mamy nadal miejsce, które generuje koszty, zagrożenie środowiskowe i gniew oczywiście mieszkańców. Obiecano poprawę infrastruktury w szkołach, sportowej oczywiście. Dzieci w Sokółce dalej uczą się w placówkach z niedostosowaną, przestarzałą bazą sportową. Brakuje hal, boisk, nowoczesnych szatni. To jest dziś, dziś to jest standard w innych gminach. My stoimy w miejscu. Inwestycje w odnawialne źródła energii. Ich jest brak. Podczas gdy inne gminy pozyskują środki na fotowoltaikę, pompy ciepła, termomodernizację, u nas się dzieje, nic się nie dzieje. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, kryzys klimatyczny i rosnące rachunki za prąd i ciepło, a władze naszej gminy nie wykorzystują dostępnych instrumentów finansowych. Nie pozyskano również znaczących środków zewnętrznych. Gmina Sokółka nie może być obserwatorem sukcesów innych samorządów, tylko dlatego, że władza nie potrafi skutecznie aplikować o fundusze.
I tak, po trzecie, pogarszająca się sytuacja finansowa naszych mieszkańców. Nie sposób nie zauważyć systematycznego wzrostu obciążeń finansowych nakładanych na naszych mieszkańców. Podnoszone są opłaty za gospodarowanie odpadami, podatki lokalne, koszty komunalne. Mieszkańcy to odczuwają i mają tego dość. Zamiast racjonalnie wydatkować i efektywnie pozyskiwać fundusze, mieszkańcy płacą coraz więcej za coraz mniej. Przytoczę tu fragment wypowiedzi pani Ewy Kulikowskiej z kampanii wyborczej. Najbardziej prozaiczne, ale wyjątkowo ważne dla wszystkich mieszkańców Sokółki jest kwestia ciągle zwiększające się podatki i opłaty lokalne. Ja, Ewa Kulikowska, publicznie się zobowiązuję, jako burmistrz nie pozwolę na podniesienie wszelkich opłat i podatków lokalnych. Koniec z traktowaniem mieszkańców Sokółki jako skarbonki bez dna. To oczywiście dotyczy wszystkich mieszkańców, w tym przedsiębiorców. Żadnych podwyżek podatków i opłat lokalnych w czasie sprawowania przeze mnie kadencji. Ktoś mi może zarzucić, że łatwo obiecywać, ale skąd w takim razie brać pieniądze na dalszy dynamiczny, jak go tam zwał, rozwój Sokółki? To jest cytat. Ja na to odpowiadam tak. Po pierwsze, trzeba racjonalnie i uczciwie wydatkować te środki, które już są. Deklaruję z tego miejsca, że zanim jakąkolwiek kwota zostanie z budżetu miasta i gminy wydana, będzie dokładnie sprawdzana pod kątem tego, czy ten wydatek będzie naprawdę służył mieszkańcom gminy Sokółka. Koniec z wyda- wydawaniem pieniędzy na przysłowiowe malowanie trawy. Wszystko jedno, czy na czerwono, czy na zielono, czy na czarno. Koniec cytatu. I szanowni państwo, odpowiedzcie sobie sami tymi słowami. Nikt wam tyle nie da, co Ewa wam obieca. Po czwarte, zaniedbania w realizacji budżetu. W analizie wykonania budżetu również widzimy poważne niedociągnięcia. Niewykorzystanie środków, które mogły posłużyć poprawie jakości życia, brak zaplanowanych wcześniej inwestycji, które trafiły do budżetu, następnie zostały zdjęte, przenoszenie środków między inwestycjami, przeciąganie terminów. I budżet nie może być tylko zestawieniem liczb, to narzędzie do prowadzenia polityki rozwoju. W naszym przypadku To zestaw pustych wskaźników bez realnego przełożenia na dobro mieszkańców. I szanowni Państwo, podsumowując, nie może być mowy o udzieleniu wotum zaufania osobie, która nie sprawuje swojej funkcji i wobec której toczy się śledztwo w sprawie przestępstw urzędniczych. Nie może być mowy o absolutorium, skoro obietnice, obietnice nie są realizowane, budżet nie jest efektywnie wykonany, a sytuacja w gminie się pogarsza. Zamiast rozwoju mamy chaos. Zamiast liderstwa mamy administracyjne trwanie. Zamiast dialogu z mieszkańcami mamy milczenie. Dlatego z pełną odpowiedzialnością zagłosuję przeciwko wotum zaufania oraz przeciwko udzieleniu absolutorium. I apeluję do Państwa, nie zasłaniajmy się formalnościami, miejmy odwagę przyznać, że ta sytuacja jest nieakceptowalna. Sokółka zasługuje na więcej, Sokółka zasługuje na uczciwość, kompetencje i prawdziwe przywództwo.
Różnimy się pięknie, ale bądźmy uczciwi w swoich ocenach i wypowiedziach. Dobrze, że pan zauważył, że minął tylko rok w stosunku do w kontekście realizacji obietnic, bo rzeczywiście te plany, które pan, o których pan mówił, które pan przedstawiał, zakładają całą kadencję, a więc jeszcze cztery lata tej kadencji, więc myślę, że dużo jeszcze zostanie zrobionych. A czy nic nie zostało zrobione? Absolutnie się z tym nie zgadzam. I to jest to, co, to o czym powiedziałem, różnimy się, różnimy się w ocenie. Uważam, że zostało zrobionych bardzo dużo. Uważam, że Sokółka się bardzo mocno zmieniła. Wystarczy wyjść na ulicę, wystarczy pochodzić, zobaczyć, jakie inwestycje powstały, jak potrzebne dla miasta i powstają, bo te takie kluczowe wiadukt, centrum przesiadkowe, czyli dworzec, na który pomstowali ciągle od lat, od wielu lat ludzie, zostały wykonane i są wykonywane dalej. Te inwestycje, których pan nie zauważył w szkołach, szkoda i przedszkolach. Wszystkie nasze jednostki są doposażone, dofinansowane, są remontowane. Wystarczy pojechać do szkoły w Rozedrance, zobaczyć, jak pięknie wygląda szkoła. W tej chwili też tam już się odbywa remont korytarzy sal lekcyjnych. Wszystkie nasze szkoły w ciągu roku na wakacjach są remontowane, a środki pozyskane z funduszy europejskich bardzo mocno unowocześniły nasze placówki. Jesteśmy dumni, że mamy tak dobre wyposażenie w naszych jednostkach, wszystkich przedszkolach i szkołach. Co do sal gimnastycznych, I obiektów sportowych. Zawsze gdzieś tam mamy tę świadomość, że są takie szkoły, które, których, w których te sale nie powstaną, bo przynajmniej w takim krótkoterminowym okresie to są też szkoły wiejskie. Natomiast szkoły w Sokółce wszystkie mają hale sportowe. Wspomniał Pan o boiskach sportowych. Przypomnę, bo mówimy tutaj już od kilku miesięcy o tym, że z, przygotowujemy się do złożenia wniosku w ramach projektów rewitalizacyjnych na boiska przy dwóch szkołach, szkole numer jeden i szkole numer dwa. Okres na złożenie wniosków został przesunięty do końca lipca, więc na pewno to się stanie. Przy szkole numer jeden, przy szkole numer trzy również przygotowujemy się do odnowienia. Złożyliśmy wniosek o rewitalizację, o remont boisk Orlik. Fotowoltaika na naszych placówkach funkcjonuje już od dawna. To nie jest coś nowego, te źródła, odnawialne źródła energii, chyba że pan na myśli wiatra, ma pan na myśli wiatraki. Rzeczywiście wiatraków jeszcze nie mamy, ale jak dobrze pójdzie, to e, nastąpiły zmiany w prawie krajowym, więc jest szansa, że gdzieś tam te wiatraki zaczną u nas produkować energię elektryczną. Drodzy Państwo, pan radny był łaskaw powiedzieć o drożyźnie. No tak, tylko ta drożyzna mieszkańców to jest pokłosie działań władz naszego państwa. A przypomnę, że państwa to, pana towarzysze rządzili przez osiem lat i zostawili dług na poziomie, deficyt inflacji na poziomie dwudziestu procent. W tej chwili to już jest cztery procent, a więc, a więc ta drożyzna to jest, to nie jest pokłosie działań gminy, to jest pokłosie działań, tak jak powiedziałem, pańskich towarzyszy. Drodzy Państwo, no cóż, różnimy się, tak jak powiedziałem, różnimy się, mam nadzieję, że pięknie i tego się trzymam, różnimy się pięknie.
Panie burmistrzu, z całym szacunkiem trudno zgodzić się z pańskim optymizmem, gdy realia mówią zupełnie coś innego. Twierdzi pan, że w Sokółce bardzo dużo się dzieje, tymczasem mieszkańcy nie widzą e, tych zmian. Tak naprawdę po ośmiu latach państwa rządów Sokółka niemal cały czas wygląda tak samo. Brakuje nowych przestrzeni publicznych, zieleń jest zaniedbana, infrastruktura miejska i drogowa w centrum oraz na obrzeżach pozostawia wiele do życzenia. Jedyną większą inwestycją jest budowa centrum przesiadkowego i remont wiaduktu, które tak naprawdę realizowane jest wiadomo w jakim tempie, z ogromnym zadłużeniem. Już na tą inwestycję gmina zadłużyła się na wiele, wiele milionów. Co gorsza, środki zewnętrzne, które mogły być znacznym wsparciem, nie są pozyskiwane w wystarczającym stopniu. Inne gminy województwa podlaskiego potrafią wykorzystać fundusze unijne, krajowe jako wkład własny, dzięki czemu realizują wielokrotnie więcej przy mniejszym obciążeniu budżetowym.
Wszystkim nam radnym zależy na każdej ulicy w Sokółce. Nie tak jak tutaj niektórzy radni mówią, jak tu walczą. My też właśnie walczymy o te ulice. Walczymy o Monte Cassino, o Kołłątaja, o Kolejową. Tylko jeżeli będziemy tak zarządzać gminą, że będziemy tylko inwestować środki własne bez pozyskiwania środków zewnętrznych, to pozostali mieszkańcy ulic będą musieli czekać wiele, wiele lat, żeby w ogóle pozyskać jakąś inwestycję. A mamy wiele dróg do zrobienia, bo tego, z tego, co widzieliśmy w tym raporcie, ogromnym raporcie na dwieście ponad siedemdziesiąt stron, który de facto jest powielany z roku na rok, tylko zmieniane są dane, nawet w niektórych miejscach nie zostały do końca zmienione, bo jest rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i, i osiemnasty tam wstawiany. E, tak, na, tak naprawdę niewiele mówi, tak? E, Sokółka nie została uwzględniona w czołówce żadnych rankingów. Nawet ostatni ranking województwa podlaskiego, gdzie, gdzie wyróżniano gmi-, samorządy, które zapewniają swoim mieszkańcom najlepsze warunki do życia, promując rozwój społeczno-gospodarczy oraz skuteczne zarządzanie, Sokółki tam nie było, ani w rankingu gmin miejskich, ani w rankingu gmin powiat-, powiatowych, tak? Jedyne miejsce, które zajęło, to była gmina wiejska Kuźnica z powiatu sokólskiego, która znalazła się w tym rankingu. Miasta Sokółki tam niestety nie było. Jeszcze pracując w powiecie, wielokrotnie uczestniczyłam w takim forum samorządowym, gdzie były przyznawane też nagrody. To było Samorządowe Forum Kapitału i Finansów. To, to było forum takich liderów inwestycji, ranking wydatków inwestycyjnych samorządów. Takie jedno z najważniejszych zestawień pokazujących aktywność samorządów w Polsce. Tak krytykowany przez państwa powiat sokólski znajdował się w czołówce, w pierwszej dziesiątce, w siódmie, zajmował rokrocznie siódme miejsce, dziesiąte miejsce na dwieście pięćdziesiąt sześć powiatów. Niestety były też tam gminy z terenu województwa podlaskiego, które znajd-, które uzyskiwały również wysokie lokaty. Niestety gminy Sokółki tam nie było nigdy. Zajmowała zawsze sto, sto siódme, sto dziesiąte miejsce. Także na dwieście pięćdziesiąt sześć również tych gmin. Także nie mówmy, że nasza gmina się rozwija, że nasza gmina jest cudowna, wspaniała i tyle się w niej dzieje, bo niestety te fakty mówią same za siebie.
Myślę, że Pani ma świadomość i te, jakie inwestycje z jakich środków zostały zrealizowane. Jeżeli nie, bo jest taka możliwość, że nie uważała Pani podczas prezentacji raportu, to poproszę Pana sekretarza o jeszcze raz pokazanie dofinansowania na inwestycje drogowe w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i określenie poziomu dofinansowania. Jeżeli chodzi o rok bieżący, to raz jeszcze przypomnę. Ulica pierwszego maja, dwie dotacje, łącznie dwa i pół miliona, dziewięćdziesiąt, realizacja dziewięćdziesiąt osiem procent z dotacji. Ulica Monte Cassino i Wyszyńskiego, siedem i sześć dziesiątych miliona dotacja, powyżej dziewięćdziesięciu pięciu procent dotacji. Kto ma takie dotacje na ulicy?
Drogi, jeszcze ulica Mościckiego pięćdziesiąt na pięćdziesiąt tutaj akurat, droga Igryły, Wysokie Laski sześćdziesiąt trzy przecinek sześćdziesiąt trzy procent dotacji, podobnie droga Wierzchłowce sześćdziesiąt trzy przecinek sześćdziesiąt trzy. Innych dużych bez dotacji nie realizujemy inwestycji. Myślę, że udawanie takiego świętego oburzenia no nie jest na miejscu. Jesteśmy dla mieszkańców. Mieszkańcom powinniśmy zdawać relacje z tego, co wykonujemy w sposób uczciwy i rzetelny. Granice, myślę, że są granice hipokryzji i obłudy również w polityce, ich nie powinniśmy przekraczać. Dziękuję.
Zamykam głosowanie. Kto z, z pań i z panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie udzielenia wotum zaufania burmistrzowi Sokółki? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że zagłosowało trzynastu radnych, głosów przeciwnych było pięć, wstrzymujących się jeden. Stwierdzam, że uchwała w sprawie udzielenia wotum zaufania burmistrzowi Sokółki została powzięta. Gratuluję.
Ja bym chciała tylko powiedzieć, że nasza gmina naprawdę znalazła się w niełatwej sytuacji wymagającej przyjęcia obowiązków pani burmistrz Ewy Kulikowskiej, której mandat został zawieszony, a nie unieważniony. W związku z tym pozostaje formalnie niewinna. Dlatego należy się z uznaniem podkreślić również postawę i pracę pełniącego obowiązki burmistrza pana Adama Kowalczuka, który wziął na siebie ciężar odpowiedzialności za funkcjonowanie urzędu oraz sprawne zarządzanie gminą. Zastępując panią burmistrz, wykazał się nie tylko profesjonalizmem, ale także szacunkiem do mieszkańców i współpracowników. Udzielenie absolutorium to wyraźny sygnał, że zadanie zostało wykonane rzetelnie i z należytą troską o wspólne dobro. Dziękujemy, panie Adamie, w imieniu swoim, mieszkańców oraz radnych, niektórych radnych, za trud i dobrze wykonaną pracę. Na szczególne słowa podziękowania zasługują również pani skarbnik Magdalena Wróblewska oraz główna księgowa Joanna Biziuk. Dzięki ich zaangażowaniu i skrupulatności finanse gminy pozostały w stabilnej i dobrze zarządzanej kondycji. To właśnie one czuwają nad tym, żeby wszystko w budżecie się zgadzało. Dziękujemy za rzetelną pracę, za cierpliwość i za to, że zawsze można na Was liczyć. Dziękuję.
Dziękuję. Kto z pań i z panów radnych za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że zagłosowało trzynastu radnych, głosów przeciwnych pięć, wstrzymujących się jeden. Stwierdzam, że uchwała w sprawie absolutorium z tytułu wykonania budżetu gminy Sokółka za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok została powzięta. Dziękuję. Gratuluję, panie burmistrzu.
Jeżeli mogę, panie przewodniczący, chciałem państwu bardzo serdecznie podziękować za tę współpracę. Dziękuję za dobre słowa, które tutaj padały, ale ja je traktuję jako słowa uznania dla całego zespołu, dla wszystkich dyrektorów naszych jednostek, dla pracowników urzędu, dla mego kolegi Antoniego, który bardzo dzielnie mnie wspiera we wszystkich pracach, szczególnie tych najtrudniejszych inwestycyjnych. Również przyjmuję słowa krytyki, nie obrażam się za nie. Mam nadzieję, że będziemy dalej pracować efektywnie, a robimy to wszystko dla dobra mieszkańców. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. To panie burmistrzu.